Prezentowane oratorium na Boże Narodzenie. Jest to taki utwór, który ma głęboką tradycję w Kościele, sięgającą średniowiecza, który ma wprowadzać słuchaczy w tematykę akurat tę Bożego Narodzenia, ale chodzi przede wszystkim o tematykę religijną, tematykę związaną relacji człowieka z Bogiem, do tego, aby przez muzykę i słowa człowieka pociągało do, do miłości Pana Boga, wprowadzało też stan takiej modlitwy, uniesienia. Także, moi drodzy, serdecznie zapraszam do wysłuchania tego oratorium, które jest przedstawiane nam w chórach połączonych szkół podstawowych numer sto dwanaście dwieście trzydziestej pierwszej szkoły. Życzę, moi drodzy, miłego i udanego odbioru, a zwłaszcza uniesienia i zbliżenia doświadczenia dotyku Boga.
Jak wspomniał ojciec proboszcz, że za chwileczkę Państwo usłyszą oratorium na Boże Narodzenie, którego słowa napisała pani Ewa Kostkowska, a muzykę pani Elena Gorzelak. Oratorium to forma muzyczna, wokalno-instrumentalna, składająca się z kilku utworów, które łączy wspólna linia dramaturgiczna. W szesnastym wieku, kiedy to narodziła się ta forma muzyczna, w okresie Wielkiego Postu Kościół nie zezwalał na wystawianie oper, więc oratoria pozwalały publiczności na słuchanie podobnej muzyki, tyle że z religijnym przesłaniem. Utwór, który usłyszymy za chwilę, ma lżejszą strukturę i składa się z pięciu kolęd. Według zamysłu kompozytorki Eleny Gorzelak, historia Bożego Narodzenia opowiedziana jest poniekąd oczami osiołka, który wiezie świętą rodzinę do Betlejem. Stąd tytuł pierwszej kolendy Podróż na osiołku.
Następnie usłyszymy niezwykle liryczną kołysankę, w której miłość Maryi miesza się ze strachem o życie i przyszłe poświęcenie się Jezusa dla naszego zbawienia. Kolejna kolęda, Pokłon Trzech Króli, zawiera w sobie elementy dramaturgiczne i satyryczne. Po niej usłyszymy ucieczkę do Egiptu, w której narrator znów staje się, staje się nim osiołek. Epilog oratorium stanowi kolęda dla wszystkich ludzi. Jej przesłanie dotyka naszej wiary. Pewnej nocy stał się cud, narodził się Bóg dla nas wszystkich ludzi na całym świecie. Słowo wiążące pomiędzy poszczególnymi utworami stanowią między innymi wiersze księdza Jana Twardowskiego. Partie solowe wykonają Patrycja Proszczoruk, Marek Łopiński i Michał Szulakowski. Partie chóralne, dwugłosowe wykonują chór Fantazja ze Szkoły Podstawowej numer sto dwanaście, przygotowany przez Elenę Gorzelak i Michała Szulakowskiego oraz chór Animato ze Szkoły Podstawowej numer dwieście trzydzieści jeden, przygotowany przez Donatę Kuzarę i Violettę Lewandowską. Przy instrumencie kompozytorka Elena Gorzelak, dyrygują Donata Kuzara i Michał Szulakowski. Bardzo byśmy prosili o nieklaskanie pomiędzy poszczególnymi utworami, e, ponieważ będzie to zakłócało występ. Zapraszamy do wysłuchania koncertu.
Dlaczego jest święto Bożego Narodzenia? Dlaczego wpatrujemy się w gwiazdę na niebie? Dlaczego śpiewamy kolędy? Dlatego, żeby się uczyć miłości do Pana Jezusa. Dlatego, żeby podawać sobie ręce. Dlatego, żeby się uśmiechać do siebie. Dlatego, żeby sobie przebaczać.
Tyle było wtedy w Betlejem złotego nieba, aniołów białych w oknie, pstrokatych pastuszków za progiem. Założę się, że ktoś świecę zapalił przed brązowym żłóbkiem, jak czerwoną lampkę przed Bogiem.
O Boże, wielki Boże nasz, pod gołym niebem przyjdzie spać. I tak mi smutno, kiedy myślę, czy ktoś nam otworzy swoje drzwi.
Ty nas ochraniać, Boże, chciej, Ty nas w opiece swojej miej, bo tak mi straszno, kiedy myślę, że nikt nie zlituje dzisiaj się.
O Boże, wielki Boże nasz, pod gołym niebem przyjdzie spać. Bo tak nam straszno, gdy myślimy, że nikt nie zlituje dzisiaj się.
Że nikt nie zlituje dzisiaj się.
Bo tak nam straszno, gdy myślimy, że nikt nie zlituje dzisiaj się.
Co anioł betlejemski miał do zrobienia w noc Bożego Narodzenia?
Najpierw latał po polach i budził pastuszków śpiochów. Potem podawał komunikat o Bożym Narodzeniu. Potem ogłosił, że na świecie zapanuje wielka radość.
Może anioł pomylił się? O jakiej radości mówił? Przecież Herod tupał nogami! Żołnierze rzymscy wymachiwali dzidami. Matka Boża, zmarznięta bez rękawiczek, marzła w nieopalanej stajence.
Popatrz, jak niebo na wschodzie blaskiem otula stajenkę i betlejemska już gwiazda zagląda do nas w okienko. Ja cię utulę, syneczku, w ramionach cię ukołyszę, a ty jak ptak w gniazdeczku zaśnij przytulany w ciszy.
Jesteś jak małe ziarenko, które ukryje w mych dłoniach, matczyną troską swą wielką, przed całym światem osłonię, a ty wyciągasz swe ręce, jakbyś już dziś czekał na to, aby niewinne serce móc ofiarować światu. Widzę dziecięce twe oczy, jasne jak słońca promienie, i spokój grudniowej nocy na sercu kładzie się cieniem.
Wiem, że się spełni niedługo to, co się musi wydarzyć. Widzę, jak cichą strugą łzy płyną ci po twarzy.
Uśnij mi, moje dzieci, uśnijeczku, zanim dni twoje przeminą. Królem w żłóbeczku, bo już się spełni niedługo to, co się musi wydarzyć. Czuję, jak cichą strugą łzy płyną mi po twarzy. Czuję, jak cichą strugą łzy płyną mi po twarzy.
Gdyby przyszli do ciebie wtedy, w świętą noc, kiedy świeciła jedna czytelna gwiazdka, ci, co uważają, że trzeba wszystko mieć, żeby nie przestać być.
Może chcieliby przykryć cię wełnianą kołdrą, pozawieszać firanki w stajni.
Sprawić świętemu Józefowi rękawiczki, te najcieplejsze z jednym palcem. A ty tłumaczyłbyś otwartymi oczami, ze zmarzniętą matką przy policzku, że naprawdę jesteś, więc oddajesz wszystko.
Pędzimy przez pustynię, pędzimy przez pustynię, by zanim dzień przeminie, królowi oddać cześć. Jedziemy mu zjedziemy, kadzidło mirrę zjemy, nie tak zabierzemy, że radość się cieszy. Szukamy, szukamy, śpiewamy, pożegnamy, pustynię przemierzamy, choć i nie widać mnie. Pukamy, stukamy, spotkamy, zaglądamy, gdzie podział się król wielki, czy już narodził się? Mówili to prorocy, że tu dzisiejszej nocy narodzi się ma dziecię, lecz nie wiadomo gdzie. Podobno będą zdrowi, bo król nie byle jaki, największy król na świecie, już każdy o tym wie. Baltazar ma
Ludzi.
Czy warto się tak trudzić? Zaczyna mi się nudzić, za długo podróż trwa.
Lecz Kacper patrzy i gwiazdę tam zobaczył.
Melchiorze, co to znaczy? Ta gwiazda drogę zna.
A gwiazda ta wspaniała nad szopą zajaśniała i szopa świeci cała, więc biegną tam co tchu. A w szopie tej, jak wiecie, śpi narodzone dziecię, a górą śpiew się niesie, że król jest z nami tu. A gwiazda wspaniała nad szopą zajaśniała i szopa świeci cała, więc biegną tam co tchu. A w szopie, jak wiecie, śpi narodzone dziecię, a górą śpiew się niesie, że król jest z nami tu.
Przybyli mędrcy, plackiem padli, złożyli dary, odjechali. Wół miał pretensje.
Powinni zaraz wziąć Jezusa, ukryć, ratować go przed wrogiem, przed Panem, diabłem i Herodem. Kacprze, Melchiorze, Baltazarze!
Wół dyskutował, tupał, szurał.
Puknij się w głowę,
Rzekł osiołek.
bo przecież Matka Boska czuwa.
Gdy do Betlejem jechaliśmy tyle dni, choć wiozłem Marię, nie ciążyła wcale mi.
A dziś, a dziś, gdy ruszasz w daleki świat daleki i pędzisz pędzisz świat daleki.
Ta myśl jest w głowie mej, że twoje wieść jest lżej.
Dziś w nocy anioł mówił do mnie we śnie tak. Weź Marię z dzieckiem i ruszajcie na mój znak.
Już jest, już jest, tu Herod zaśnie zaraz, że się zacznie. Wieści daleko, daleko, Egipt przyjmie was, Heroda minie czas.
Ukryty cieniem nocy stąpam cicho tak. Z każdym szelestem kopyt czujny niby ptak. Gdy ze mną jest sam Bóg, chcę skrzydła mieć u nóg.
Jest taki dzień, bardzo ciepły, choć grudniowy. Dzień zwykły dzień, w którym gasną wszelkie spory. Jest taki dzień, w którym radość wita wszystkich. Dzień, który już każdy z nas zna od kołyski.
Jest taki dzień, tylko jeden raz do roku. Dzień, zwykły dzień, który liczy się od zmroku. Jest taki dzień, gdy jesteśmy wszyscy razem. Dzień, piękny dzień. Dziś nam rok poskłada w darze.
Niebo ziemi.
Niebu ziemia, wszyscy wszystkim ślą życzenia.
Wszystkich wędrowców wiedzie w nieznane, taka niezwykle wciąż jasna. Bo choć dwa tysiące lat istnieje nasz świat, ciągle o tym pamiętamy, że przecież pewnej nocy stał się cud, narodził się Bóg dla nas wszystkich ludzi na całym świecie. Dla nas wszystkich ludzi na całym świecie. Dla nas wszystkich ludzi na całym świecie.